Latem można relaksować się na wiele sposobów, niekoniecznie leżąc plackiem na plaży. Dzisiejsze studio urody polecam wszystkim tym, którzy cierpią z powodu bólów pleców. Marto, powiedz mi, jaki dzisiaj zabieg pokażemy?
Dzisiaj wykonamy zabieg borowinowy. Jest to zabieg terapeutyczny na ciało połączony z peelingiem, okładem borowinowym oraz masażem.
Mhm. A na którą część ciała dokładnie?
Wykonamy go na plecy, kark oraz szyję, natomiast sam okład borowinowy wykonujemy na partię problematyczną, którą ustalamy wcześniej podczas konsultacji. W tym przypadku będzie to okolica karku oraz odcinek lędźwiowy.
A czy można go na nogi wykonywać?
Na nogi również, jednak z, zazwyczaj wykonywany jest właśnie na okolice pleców, głównie ze względu na wzmożone napięcie tych okolic mięśni.
Mhm. Czyli dla kogo jest ten zabieg?
Jest to zabieg terapeutyczno-relaksacyjny i jest przeznaczony dla osób cierpiących na wszelkie zwyrodnienia, zmiany bólowe kręgosłupa, stawów, nerwobóle, także po wysiłku fizycznym, dla osób narażonych na długotrwały stres, po zwichnięciach, złamaniach, przy reumatyzmie.
Mhm. A jak dokładnie wygląda?
Zabieg borowinowy przebiega trzyetapowo. Po wcześniejszej konsultacji z pacjentem i wykluczeniu wszelkich przeciwwskazań do zabiegu przystępujemy do wykonania peelingu. Peeling pozwala złuszczyć martwy naskórek oraz przygotować skór, skórę do dalszej fazy zabiegu.
Mhm.
Kolejny krok jest to nałożenie okładu borowinowego. Okład borowinowy składa się z naturalnej borowiny, czyli nieodwodnionego torfu. Po nałożeniu okładu zabezpieczamy go folią termiczną oraz kocem elektrycznym w celu utrzymania i wzmocnienia efektu cieplnego. Po upływie około dwudziestu minut po zdjęciu okładu wykonujemy ostatni element, czyli masaż pleców.
Cały zabieg ile w sumie trwa?
Jest to około siedemdziesiąt minut.
Mhm. A kosmetyki, jakie są użyte do tego zabiegu, są naturalne?
Tak, w tym zabiegu preferujemy naturalne preparaty. Do peelingu użyjemy specjalnej solanki borowinowej połączonej z olejem z pestek winogron, dzięki czemu ziarnistości doskonale złuszczą martwy naskórek, a olej z pestek winogron dodatkowo ją nawilży. Natomiast sam okład borowinowy jest to stuprocentowa naturalna borowina pozyskiwana w Polsce, bogata w substancje organiczne, mikroelementy, a również kwasy huminowe, które działają przeciwbólowo, przeciwzapalnie. Natomiast końcowy etap, czyli masaż, wykonujemy na bazie kremu borowinowego, witalizującego, który jest połączony olejkami eterycznymi, dzięki czemu oprócz aspektu terapeutycznego mamy także element aromaterapii, który pozwala pacjentowi dodatkowo się zrelaksować i odprężyć.
Mhm.
Zabieg na pewno jest wykluczeniem dla osób, którzy, które cierpią na wszelkie choroby naczyń, na niewydolność układu krążenia, na ostre stany zapalne, także dla cukrzyków, przy anemii, nowotwory są również przeciwwskazaniem oraz żylaki.
Mhm. Najważniejsze pytanie, ile kosztuje taki zabieg?
Cały zabieg jest to koszt dwieście dziesięć złotych, natomiast istnieje również możliwość wykupienia samego odrębnego okładu borowinowego w wysokości pięćdziesięciu złotych bądź masażu terapeutycznego w wysokości osiemdziesięciu złotych.
Mam wielką nadzieję, że od dziś także i Wy zostaniecie wielkimi fanami borowiny.